Schody przeszedł.
O, bebe kurwa,
No ale ja też nic nie widzę.
Też długa, oni długą sprawdzili.
Zachodzę ich.
Jakieś koty są, w chuj. Długą zajętą mają środek na zajęty.
Mam pakę, mam pakę.
Rotację.
Nie nożuj może, albo jak chcesz. Nożuj w sumie, kurwa, dawaj.
Zabijesz go?
O kurwa mać.
Nie, nie.
<laughs> Nie, nie!
Nie, co tu się odjebało?
<laughs> Co jest?
Nie, Pago.
Why you trolling, guys? Chodź ja, chodź ja.
Dawaj jeden.
Leży środek.
Nic nice. Półka las.
Kurwy i śmiecie z Krakowa nie wyjedziecie!
<laughs>
Poszedł jak dzik, co?
Nie widzę go nigdzie.
Chcesz flasha w boiler?
A, it's fine.
O kur... <gasps> Co tu się...
<laughs> Co jest?
Dobra, to teraz inaczej w ogóle. Pago, tylko smokuj.
Przestraszyłem się, machnąłem ręką i mu głowę dałem. Ale tak...
Smokuj. Dobra, kup.
Ja idę coś z kompem robić, powiem wam. Spierdolili mi komputer cały. Wyobraźcie sobie te...
Ale to zgłoś to gdzieś, no.
No podłączyli mi, te, przyjechał ziomek, podłączył mi tę kartę graficzną, wszystko, no i nie mieściło się w obudowie, czajcie. No i zajebiście działało, ty mówię, kurwa, ty, pojechałem obudowę sobie zamówiłem, złożyli mi wszystko, włożyli w tą nową obudowę, tam jakieś problemy były, osiem godzin czekałem, aż mi kompa wymienią w ogóle. Do domu przyjechałem, te i kurwa spierdolone mam, ty, no żeby do dwustu F P S-ów mi spadało na takiej maszynie. Przecież to jest żarty.
No w sumie ciekawe, co może być powodem.
Nie wiem, popalili coś kutasy pewnie, dobra, elo.
<laughs> Ale wkurwiony Jaruś.
Trzymaj się.
Spokojnie, Jareczku.
Nara, Jaro.
Ale się wkurzył.
Już nie trzyma, już nie trzyma.
Pod nogę jeden pikował.
Jaki cheater, jaki chuj, jaki bydlak!
Rampa jadą.
Skąd oni wiedzą?
Dwóch rampa.
Proszę na A, ja się pójdę wyjebać, bo muszę zjeść moje pancake'i.
Nie, zam... Co ty pieprzysz?
Pancake'i? A z czym?
Nie.
Zaszyję ci rakiety, saju, co?
Co masz?
Z serem feta i z ziołowym sosem paprykowym.
O.
I z grzybem.
<laughs> Co zazdrościsz koledze?
Paląca, paląca!
Kurwa, zaraz zajebie!
Palące dalej, czekam na ciebie chwilę. Spaliłem dżunglę.
Nie!
To nie, przeszedł do lewej. Dwóch, dwóch tu jest, trzech, dwóch, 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 C T i ogniowe.
Jeszcze jeden ogniowa. Default.
Ale środek.
Super, Wojtek. <laughs> Ładnie.
Jaki wabik, kurwa.
A.
Strzał w piętę.
Nie ma w domku jest, albo na drugim.
Może być.
Poszedł, poszedł jak dzik, co?
Nie widzę go nigdzie.
Chcesz flasha w boiler?
A, it's fine.
O kurwa! <gasps>
<laughs> Co jest?
Co tu się...
Dobra, to teraz inaczej w ogóle. Pago.
Przestra...
Jedziemy.
Ty, spoko, mamy pięć rundek, jest okej.
Jest git, jest git, jedziemy dalej.
Ta, ale, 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 ale powalczymy jeszcze, po, po, powalczymy.
Jak najwięcej.
Dwóch.
No nie.
Co jest?!
Com ukośnik profil ukośnik siedem sześć pięć sześć jeden tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt.
Monster za dużo mi dał chyba tego.
Ja jestem na heavenie, na...
Ja, ja w ciemni, Mateusz, uważaj.
Nie ma tu nic. Tu nikogo nie
Jest, jest,
Ja złapię pod heaven.
ma.
jest tu!
Ale B S czy gdzie?
Nie, w piździe. Na, na rondzie.
Pod gniazdo łapię.
O kurwa, no jak tego nie widzisz?
Pod gniazdo jeden.
Jeszcze jeden pod gniazdem. Co jest?
Ty drzesz się jak Ines, bo się stresuję.
Dwóch, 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 jeszcze jeden. Nice, Miki.
Kurwa, jak W. Ja biegam, biegłem już wcześniej, biegłem, trzymałem S jak biegłem.
No W kurwa, macie W swoje, abym was tak kurwa za tym, tak bym wam uchy wytargał. Kurwa. Macie W swoje. Auto, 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 aut!
K K K auto? Za B S-em. Leży.
Jeszcze mid, dwóch mid.
Leży rampa.
Ja idę do ciebie, Tomasz.
Mhm.
Dwóch tam.
Dziękuję za pięć złotych. Coś Tomkowi się stało, ewidentnie.
No dawaj.
Bardzo mnie to niepokoi, co się Tomkowi stało.
Ja stoję w oknie.
Nie mam pojęcia, co to mogło być. Wodę piję różną, gazowaną, lekko gazowaną, mineralizowaną, wysoko.
Jeszcze pod oknem był.
Dziękuję Alanik, Gigacox, dziękuję za suba, mam nadzieję, że będziesz zadowolony ze współpracy.
Widzę go pod oknem. Ja mógł zająć jakoś.
I dziękuję Terańsk za trzydzieści pięć, yy, zaraz trzy latka.
Palak auto. Ja palę kuchnię.
Flasha jednego.
To ja wybiegam przez niego.
No i przede wszystkim dziękuję za
Do B S M.
Jeszcze elektryk.
troskę i za pięć złotych w tamtym donajcie.
Po głowie, default i ławka. Do elektryka ci przyszedł. Po głowie jest.
Wiem, co się na mapie dzieje.
Ja smokowali mi łącznie totalnie.
Daj mi jakaś łapkę, bo
Ale
Patrz,
ty bo to
uuu.
Saju.
taki kappa.
Masz go, masz go.
Pozdrawiam rodzinkę i ciebie.
Masz go, masz go.
Uuu.
Pozdro Knuta Macieja, brudasa ważnego, malego chuja.
A to chodzi, a to pięknie chodzi. To jest poezja. Uuu. Cudo, cudo, to się, to się pięknie
I mądrze, mądrze, nie?
Pod oknem jeden.
ogląda.
Gale wszedł.
<laughs> Stanął mi, jak tak mówisz.
Gale wszedł jeden, drabinka.
Drabinkowy.
Do gale, gale ci przepchał,
Pod łącznikiem.
Co to?
gale ci przepchał.
Trup, trup, spokojnie.
Jaki gracz serdeczny.